Mamy do czynienia z takimi krajami jak Polska czy Portugalia, które przekazują czołgi Leopard z lat 70., mając na celu przypodobanie się Zachodowi.
You see like countries like Poland, countries like Portugal, who are funneling old 1970s Leopard tanks there just to, I guess, appease the West and say, here, President Biden, see these old museum pieces.
Panie prezydencie Biden, mamy trochę muzealnego sprzętu, który chętnie oddamy, żeby ci się przypodobać.
We want to be in your good graces. And Poland now going to send F-16s, and they just got all these new Apache helicopters that they're buying from the U.S.
Teraz Polska ma wysłać swoje F-16 i nowiutkie helikoptery Apache, które kupują od USA i też będą przekazywać je dalej, więc masz rację.
and going to send them. So you're right. I think they're just going to keep funneling this there to make the United States happy.
Czy mają tym zadowolić USA? Czy taki jest cel?
Is that the goal?
Myślę, że to stwierdzenie jest prawdziwe, ale nie dotyczy Polski, ponieważ polski rząd żyje w odległej przeszłości.
I think that's true for everybody but Poland. And I think this Polish government lives in the distant past. When you mention Russia, I think they see Bolshevik Russia in the 1920s.
Polski rząd, myśląc o Rosji, widzi Rosję bolszewicką z lat 20. XX wieku, widzi Związek Radziecki i Stalina.
They see the Soviet Union, they see Stalin.
Oni nie chcą mieć do czynienia z rzeczywistością.
They refuse to come to terms with the reality that Russia is not a Soviet state, it's not a communist state.
Nie dostrzegają, że to już nie jest sowiecki kraj, a tym bardziej komunistyczny. Rosja nie jest zainteresowana wojną z Europą, bo Rosja chce prowadzić interesy właśnie z Europą.
The Russians are not interested in war with Europe. They want desperately to do business with Europe. No one in Moscow does not want to occupy and rule other people that are not Russian.
Moskwa nie chce okupować i rządzić innym narodem, który nie jest narodem rosyjskim. Oni korzystają z wielkiej lekcji imperializmu.
Right. And one of the great lessons of imperialism is that imperialism doesn't work very well.
Cóż, imperializm nie sprawdza się zbytnio.
Territorial imperialism is expensive.
Imperializm terytorialny jest drogi. Masz do czynienia ze sporą grupą ludzi, którzy są ci obcy i nie chcą, żebyś nimi rządził.
You end up with large numbers of people who are foreign to you. They don't really want to be governed by you. The Russians learned this.
Rosja to wie.
And this was Alexander Solzhenitsyn's measure.
Opisał to Aleksander Sołżenicyn. To on jest autorem słynnego zdania.
His famous observation.
My, Rosjanie, powinniśmy się cieszyć, że ci ludzie są wolni i niepodlegli względem nas.
He said, we Russians should be glad that these people are free and independent of us.
My nie chcemy nimi rządzić.
We don't want to rule them. We want our own country.
My chcemy mieć własny kraj.
And no one is more devoted to Alexander Solzhenitsyn than Putin.
Nie ma osoby bardziej oddanej idei Sołżenicyna niż Putin. Takie pomysły, że Rosjanie chcą wejść, mieć do czynienia z 40 milionami niezadowolonych i wkurzonych Polaków jest absurdalny.
So the notion that the Russians want to come in and deal with 40 million unhappy, miserable Poles is absurd. Right. It's just not true.
To nie jest prawda, jednakże oni rozkręcają tę wojnę, bo w ich umysłach tli się, że jeśli się bardzo postarają, to się nam przypodobają.
But they are pushing this war. And I think in their minds, they believe that if they do this hard enough, that they will endear themselves to us.
Ale oni czegoś nie rozumieją.
They haven't figured out something.
My nie mieszkamy w Europie.
We don't live in Europe.
My jesteśmy potęgą morską i aeronautyczną.
We're a maritime and aerospace power.
Nie utrzymujemy znaczących sił lądowych w innych rejonach świata.
We don't maintain major land forces overseas.
Dlatego mamy teraz jedynie 50 tysięcy żołnierzy gotowych do walki w Europie.
That's why you've only got 50,000 combat troops is that in Europe right now. So they've lost their minds.
Więc oni oszaleli. Na przestrzeni lat wyrobiliśmy zły zwyczaj, bo ilekroć jakieś państwo prosi nas, żebyśmy im pomogli, powinniśmy im po prostu odpowiedzieć: nauczcie się żyć ze swoimi sąsiadami.
And we have had a bad habit of, over the years, overextending ourselves. And when people came to us and said, we don't like country X, help us, we should have said many, many times, get along with your neighbor.
Wojna nie jest jedynym rozwiązaniem.
War is not the only option.